Warsztaty odbyły się w Domu Kultury w Niesułkowie i było bardzo fajnie, była bardzo miła atmosfera. Podczas zajęć nauczyliśmy się, jak posługiwać się kamerą.
Polecam rosół z grzybami i kurkę z piórami.
Trzy razy poproszę.
Już idę.
Podczas warsztatów realizowaliśmy reklamę o karczmie, która jest pod gwiazdami.
Na warsztatach Domu Kultury w Niesułkowie grałam kuchareczkę, szaloną kuchareczkę.
Reklama dotyczyła kremu, który przywraca młodość. Ja grałam nastolatkę. I taka babcia się starsza zapatrzyła na mnie. Powiedziała, że ona też by chciała być taka młoda. Posmarowała się kremem i od razu odmłodziła się. Ciekawe to, że żeśmy się obeznali w ogóle z kamerą, bo człowiek no, nie miał do, do czynienia z tym. A najtrudniejsze, no wszystkie bariery jakoś się przezwycięży.
Podziwiam, naprawdę podziwiam to, że tyle jest pracy nad tworzeniem filmu. Ja myślałam, że to szybciutko wszystko jest nagrane, a tutaj bardzo, bardzo dużo.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, proszę.
Wydarzenia tych dwóch dni w naszym klubie były wydarzeniami fantastycznymi, ze względu na to, że to było coś dla nas zupełnie nowego. Pracując w klubie te pięć lat, po raz pierwszy mieliśmy takie zajęcia i chyba na długo pozostaną nam w pamięci.
I uwaga, kamera idzie, akcja.
Uprawiam zioła. Niektóre z nich mają cudowną moc. Konopka młodość kobietom przywraca.
Ziołowe kremy w mojej kosmetyczce. Proszę Państwa, krem Konopka najlepszy na rynku.
Podczas zajęć wszystko nam się podobało, atmosfera, że możemy się wykazać, wyszumieć się, wyszaleć na scenie, pomimo swoich siwych włosów na skroni.
Zajęcia prowadził Michał, który zachęcił nas do dalszej aktywnej pracy. Bardzo ciekawie to wszystko prowadził, był fajnym facetem.
Stworzył pełny luz.
Tak, i, tak, był fantastyczny luz, atmosfera była bardzo fajna.
Nie, trzeba powtórzyć.